Cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony Qck, a dzisiaj ze mną jest Livid. Siemanko.
Siema, siema.
No i dzisiaj gramy w Evolve'a Stage 2. Żaden z nas niestety nie jest potworem, a szkoda.
Jack, what did you do to Emmett?
Ja sobie bym z chęcią nim zagrał.
Oh yeah, I just slapped a Solgar Demon Drone core on him.
Nie wiem jak Livid.
A demon drone.
Notabene, to jest moja pierwsza gra w tą grę.
Yeah, well, the Emmett series isn't programmed to,
No, także
Maślą maślane.
white people are monsters or whatever.
moja droga.
But I took care of that.
Jezu, co to jest? A myślałem, że to jest
Totally works.
It works all right.
pies, a to jestem kurwa ja.
You maybe could have picked a less aggressive drone, though.
Jakimś szczurem, ty. Nie ma mojego ciała, nie?
Well, there's a demon core in a scrapyard near me.
Zbugowało się.
Why? Is he too aggressive?
Jest
<laughs> Widzisz moje...
Worried he might go crazy, yeah.
tylko głowa.
Co?
Don't be afraid.
<laughs> Jest tylko twoja głowa i broń.
The Jackal will protect you.
No. Ja pierdzielę, dobra.
Ty, jaka graficzka fajna.
Lecimy. No, spoko jest całkiem, nie?
Hmm? Jak mam jakoś wyhamować ten upadek? Nie, no, sam zahamował.
Nie, nie, nie. A ja mam inne bronie niż ten. Bo tu każda postać ma chyba...
O Jezus, czekaj. Mam rakiety. Pod dwójką mam... Co to jest?
Nie bardzo kumam...
O.
To ja sam nie wiem.
To place. Okej.
Dobra, szukamy go.
It's out there!
Gdzie?
That's enough of that! Monster domed.
Jest?
Ja idę tam już.
Już go złapali? Ty, ja nie bardzo wiem, o co chodzi, nie?
<laughs> No to witam w klubie.
Wiem, że mam jakąś tą. Kurde, coś mnie tutaj ścina. Powinienem mieć chyba linkę.
No lagi są troszkę. Ten potwór mi tak troszkę przeskakuje. Mówiłeś, że mam jakąś tarczę, jak to użyć?
Kurde, ja mam też lagi.
Tak, ja też mam lagi.
Nie wiem, o co chodzi, nie?
Nie? Rzucam jakieś roboty. Mam nadzieję, że one mu coś robią.
Ty, uważaj, bo zginiesz.
A jak mogę się jakoś wyleczyć? Nie. No chyba medyk musi mnie leczyć, nie?
Ja go chyba jakoś tu blokuję, nie wiem, o co chodzi. Jakaś satelita, ale nie wiem, na chuj mi to potrzebne. Dobra, pancerz mu zmarnowaliśmy. Ty, on jakiś jest zamulony, nie wiem, co on robi.
No widzę. On chyba tak laguje, nie? Ten potworek.
Chuj go wie. Oła, dostałem, mimo że... Ty, ja zaraz zginę.
Dome coming down.
Leczy się tam medyk, już widziałem. Gdzie to jest moje życie w ogóle?
On mnie będzie chciał zajebać pewnie.
Ej, możesz mi powiedzieć, gdzie na tym chadzie jest mój pasek życia?
Po lewej stronie masz ten taki paseczek jakby zielony.
Po lewej stronie paseczek zielony. Cholera, nie mam żadnego paska zielonego.
Nie wiem, co to robi, nie? Jak żebym ja wiedział. Ale koleś chyba nie wie, co robi, nie?
No to <laughs> witam w klubie. No to ja też nie.
Kurwa, ja też w sumie.
Ale już mocno go zbiliśmy. Tą klatkę może każdy rzucić, czy tylko jedna osoba jakaś konkretna?
Co takiego?
Klatkę może jakaś konkretna osoba rzucić, czy każdy?
Wiesz co? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Okej.
Ale i tak nie mamy gotowego.
Okej, on już umiera.
No, prawie.
Fajnie, ludzkość góruje. Podoba mi się to. Jestem ludzkim nacjonalistą.
Wow.
How I thought my career would go.
Zajebaliśmy go.
Better than being in a lab anyway.
Szybciutko, 5 minut.
Evac!
No, to było szybkie.
A to chyba jeszcze jednego zagramy.
Okej, to ja nawet nie przerywam nagrywania.
No nie, nie, nie.
Bo po co?
Spoko, wbiłem tym kolesiem trzeci poziom.
O, win a match. Dostałem skrzynkę chyba jakąś. Rewards.
No, ale nie wiem, jakąś odznakę.
Badge.
Ty też badge dostałeś? Okej. 25 tylko żetonów, słabo.
Wow.
A nie, 405 dostałem.
Play match as a trapper, support or gorgon.
Raz.
No dobra.
Dobra, daj tam ready. I lecimy.
Chyba jestem, nie?
A, no chyba tak.
Tutaj nie mam takiej możliwości chyba.
Huh, I never thought about it. There is something to what you say.
No chyba nie.
O, ale mam czat.
We could find you something to wear.
Maybe pants.
A ja mam ciało. <laughs> O, no jest czat.
Cyborg pants.
I do not think there is such a thing as cyborg pants.
Czy znowu tym samym?
Well, we'll think of something.
O, pod tobą jest mapa.
Ja?
Tak.
Nie, ja gram czymś innym. Ja gram tym blaszakiem takim.
A to... A, dobra, myślałem, że znowu tym szczurkiem, bo jest szczurek.
Nie, nie, nie.
Dobra, co ja mogę? Snajperka. Co to jest co?
Okej, ja mam jakieś rakiety.
Kuźwa.
Nie wiem, co jeszcze w sumie.
O, ja mogę zniknąć. O, po początku mam chyba heala.
Wow.
Chyba healerem jestem.
Możesz znikać?
Medic, no.
Zajebiście. Dobra, ale włączmy jakiegoś tego.
Nie wiem, jak działa mój heal.
Radar mógłby włączyć. Co? Też nie wiem. Musisz przetestować wszystko. Kurde, nie widać go.
On generalnie powinien uciekać przed nami jak najdłużej, nie? Żeby wyewoluować czy coś.
No tak, tak, żeby nażreć się jak najwięcej tych stworzeń.
Czemu on nie włączy skanera tego takiego dużego? Nie kumam.
Nie wiem, ja jestem zielony w tą grę. O, nie możemy zabijać tych zwierząt? Żeby nie mógł ich zjeść?
Możemy. Możemy, ale znaczy jak je zabijemy, to i tak on może je zeżreć, nie?
No w sumie tak. Logika.
Kurde, nie wiem gdzie. No tu są, dobra.
Nie wiem, ja biegnę po prostu za wami.
Razem w ogóle powinniśmy się trzymać.
No tak, prawie razem jesteśmy.
No prawie to nie razem.
No tak.
Ty, bo on zaraz wyelowuje.
Ones, obviously. I don't normally get excited by flora.
Kurwa, nie może go... O Jezu. Nie wiem czemu tego... Chyba że on nie ma tego... O, teraz użył dopiero.
Użył wcześniej tego.
Aj, dupa. Kurwa, ciągle nam spierdala.
Może powinniśmy się rozdzielić na początku właśnie, żeby ten...
Nie, bo nas zajebie łatwo. O, ptaki spłoszył.
Okay, I think I see it. Over there.
Dobra, biegnę do was.
Gdzie jesteś? Cip, cip. Wszedł na skałę.
Nie widzę go dalej.
Też go nie widzę. I widzę go, widzę go.
Dawaj.
The monster has evolved. Monster trapped.
O, się prosto w niego wjebałem.
Ja jakoś chyba obszarowo healuję.
Kurwa, zaraz zginę.
Hunter down.
Ty, ja trochę leżę. Trzeba mnie ożywić. Weź mnie, spróbuj podnieść.
Dome coming down.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, żyjemy.
Hunter down.
O kurwa. Dawaj, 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 wstawaj.
Gdzie on jest?
Okej, nie wiem, spłoszył ptaki.
Uciekł nam.
Delikatnie mu tylko hapsy spadły. Widzę go, dobra, ucieka.
No to nie on.
No to nie o... Nie, to on. Nie. Nie, to jest jakiś niedźwiedź.
To chyba nie powinniśmy go zabijać, nie? On go teraz może zeżreć.
No może, ale jak będzie blisko, dobra, trzeba go znaleźć.
Tędy biegł, no tu widać te ślady.
No, ten.
O, jest przed nami, widzę go.
Gdzie?
No dobrze biegniecie. Tam, widzisz na górze.
A, widzę go. O Jezu, daleko, daleko. Dobra, za 18 sekund mamy dom.
My go w ogóle damy radę dogonić?
No, damy, damy. Ty, on jest w środku.
W środku tego budynku?
Chyba tak, bo go słyszę.
Dome ready. Monster trap.
Kurwa, nie wiem. Trzeba go nakurwiać jakoś. Ała! Kurwa, nie wiem, jakich speli mam, a czy speli, kurwa, czego mam używać konkretnie.
Ja też nie. Spokojnie. Ja wiem tylko, że leczę pod czwórką i pod trójką on znikaje. Te punkty trzeba strzelać, nie?
Nie wiem, wiesz? Powiem ci, że nie wiem, chuj.
To chyba dostał jakieś tam kryty.
Ła, ale mnie zmiótł, kurwa, zaraz zginę. O, fuck. Leżę.
Hunter down. Dropship.
Potrzebuję dwóch nas leży, kurwa, trzeba uleczyć.
Wiem, wiem.
Dawaj, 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 Livid. Szybko, teraz, teraz. Lecz mnie.
Patrz, na niewidzialności jestem i podnoszę.
Hunter down.
Ta, zajebiście. Podnosimy.
O kurwa.
O nie, nie dam rady.
I na tamtego spróbuję podnieść.
No to ucieka. O, ja zaraz zginę, kurwa. Lecz, podnoś go jak możesz tam.
Podniosłem jednego.
Dobra. Zginę.
Hunter returned to the dropship.
Przegraliśmy, czy nie? A nie, ja leżę.
Jeden nam zginął.
Ja leżę. Będę za 115 sekund.
To nie jest tak, że masz kilka żyć?
Nie, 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 nie. Jak cię nie podniosą, to wracasz na statek. Kurde, ciężko będzie go ubić. Ja nie bardzo wiem, jak mam... Jakich skilli używać.
Czekaj, to już tylko we dwóch jesteśmy.
No, zaraz ja już wstaję.
My z tym gościem.
Właśnie spadam ze statku. Więc spoko.
O, posiłki. <laughs>
Tak. Tam jest, wiesz, czas respawnu, nie?
Kurde, nie mam... O, jest!
Dome ready.
Kurde, dom ready, ale nie możemy go zamknąć. Skurwysyna. Ja mam tylko rakietki, nic więcej. Gdzie jesteś? Cip, cip. Trzeba go zamknąć.
Tam pobieg. Ile to osłonka trwa? Ta klatka?
Wiesz, że nie wiem. Słyszę go. Ale jestem chyba za daleko na dom. Ale wy jesteście bliżej tam. Pod F się...
Ja nie wiem nawet jak puścić ten dom.
Pod F.
ODF, okej.
Możesz spróbować, chyba się nie zmarnuje jak coś.
Oj! Coś mi zjadło!
Gdzie? O ja pierdolę, idę, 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 idę.
Co to było? Nawet nie wiedziałem.
Kurwa, żeś w roślinę wszedł, ty, byś zginął.
The monster has evolved.
A ja nawet nie wiedziałem, że to coś jest.
O ja, stage trzeci, no to już po nas.
Relay shield.
Będzie już przejebane go zajebać.
No, czy no wiesz, da radę, ale będzie ciężko.
The relay is vulnerable. Get in range.
Jest jeszcze jakiś wyższy evolve? Czy to jest już ostatni?
Nie, to już jest maksymalny.
Monster domed.
O kurwa, ale mnie chce wykończyć.
Relay shield activated. Dome deactivated.
O, ja wyłączyłem doma niechcący, nie? O kurwa, to żem zjebał.
Mhm.
Zginąłem.
Hunter returned to the dropship.
Kurde. Nie wiedziałem, że tak się da, ale on ma dużo hapsów. Gdzie jest w ogóle Martin? Strzela sobie w jakieś potworki, ty. Ja. <laughs> To chyba przegramy to, bo nasz Martin sobie gdzieś biega. Coś... Nie, biegnie.
Leżę.
A, on biegnie kogoś uleczyć chyba. Może i to nie głupie. A nie, tu jest potwór. Przecież on nie uleczy. On powinien uleczyć. Nie podniesie. Nie, on sam został, to GG. Uuu, ale się wyłożył. Już ginie. Ah.
Okej.
Słabo. Ten pierwszy Goliat był dużo łatwiejszy. <laughs> Ale on się nie ruszał prawie.
Kurde, na ekranie mi nie...
On nawet chyba nie miał drugiego stage'a, nie?
No nie, chyba nie. A to miał już trzeci.
Ale takie kurde. Tam nie wiem, co mam myśleć o tej grze, bo przez większość czasu biegaliśmy za nim.
No wiesz, no o to chodzi. Znaczy, jak zagrasz sobie potworkiem, to zobaczysz, jak fajnie jest. Tylko wiesz, to trzeba poznać tą grę, zobaczyć, co dana postać robi, też jak grać potworami. Także ja sam nie wiem, ja dopiero dwoma grałem, z czego wczoraj sobie grałem sam bez nagrywania i wratem naprawdę źle mi szło.
Czaję, czaję.
Także trzeba na spokojnie sobie obczaić.
Dobra, kończymy?
No dobra, tak, dzięki Livid za gierkę. Tam się...
No, również dzięki.
Może się zobaczymy jutro na moim streamie. <laughs> Dobra, trzymaj się, hej.
Może tak. Trzymaj się na razie.